Cześć, tu Jagosz z kanału Jagosz Studio. Dzisiaj pokażę Wam gitarę angielskiej marki Vintage. Jest to model typu Les Paul w kolorze Wine Red. Cała gitara jest zrobiona z mahoniu, z palisandrową podstrunicą i klonowym topem. Gryf ma kształt miękkiego C, 22 progi typu medium jumbo, a menzura klasycznie dla Les Pauli ma 24,75 cala, czyli około 628 mm. Mamy tutaj klucze typu Classic Vintage i mostek typu Tune-o-matic od Wilkinsona oraz siodełko od firmy Graphtec typu Newbone, czyli przypominające kość słoniową. Jak w klasycznym Les Paulu mamy tutaj 4 potencjometry, czyli po jednym od głośności i tonu na przetwornik. I właśnie przechodząc do elektroniki, znajdziemy tutaj przetworniki typu mini humbucker od firmy Wilkinson i trójpozycyjny przełącznik. Posłuchajmy, jak brzmi ta gitara w każdej z tych pozycji. Zaletą posiadania gałek głośności i tonu oddzielnie do każdego przetwornika jest możliwość ukręcenia całkiem niezłej ilości brzmień. Załóżmy, że na tej mostkowej ustawimy jakiś lekki przester, a na tej gryfowej ściszymy, tak żeby je wyczyścić. I teraz tutaj możemy grać akordami, a przełączając się na mostek możemy już grać jakiś riff czy solo. Posłuchajcie teraz więcej próbek brzmieniowych tej gitary.
Jeżeli spodobała Wam się ta gitara, znajdziecie ją w salonach Riff albo na stronie, do której link jest pod spodem. Tymczasem ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku.